No hej, hej. Nie wiem, czy ja w ogóle powinnam dzisiaj nagrywać, wiecie, dlatego że ja jestem jakaś taka... Taka jestem, o właśnie. Jakoś mi tak jest, wiecie co, nie wiem. Znaczy ogólnie w ogóle, to na ogół mam dobry humor. Na ogół wszystko jest okej. Słuchajcie, i teraz co ważnego Wam mogę powiedzieć w tym momencie, to od, myślę, że to już będą chyba może 2 tygodnie, nie biorę grzybków. W ogóle. Także jest to dla mnie okres przejściowy kolejny, ponieważ odsunęłam wszystkie grzybki, jakie tylko miałam. Odsunęłam. Biorę mniej witamin, aczkolwiek nie, no D3 biorę 25 tysięcy dziennie na przykład. Natomiast resztę no biorę trochę mniej. Witaminy C trochę biorę ze 2-3 dziennie, ale to zależy też. To wiecie co, ogólnie to ja biorę jedną albo góra 2 dziennie. Witaminy C, tak? Porady niemedyczne i w ogóle to w ogóle nie ma nic z tym wspólnego, nie chcę mieć żadnych problemów. W każdym bądź razie tak. Natomiast 2 tygodnie nie biorę grzybków. Czuję się na ogół bardzo fajnie, ale wiecie co, powiem Wam tak. Ja, jeżeli chodzi o głowę, jeżeli chodzi o to, co ja tam sobie myślę, to ja już myślę sobie tak, wiecie, w taki sposób już zaczynam myśleć, że jak ja wyzdrowieję, to ja wtedy tutaj zawojuję świat. Ja wtedy pójdę do pracy, ja wtedy zacznę coś działać, ja wtedy zacznę coś robić, ja już z myślami to jestem w ogóle gdzie indziej całkiem, wiecie. Ja sobie już nawet wręcz podróżuję po świecie chyba, ja nie wiem. Zakładając, że to będzie wykonalne, możliwe, tak? Więc psychika moja jest nastawiona na wyzdrowienie i na to, że ja będę już więcej mogła, dużo więcej mogła. Tak się uczesałam. <laughs> W każdym razie tak. Natomiast fizycznie, ogólnie nie jest źle. I czuję, że jakbym zrzuciła to, co mam na sobie, wiecie o co chodzi? Bo to jest cały czas przestawianie się na inne tory, że tak powiem. Ciężko jest, naprawdę jest ciężko. To bym może lepiej chodziła. Natomiast od tych 2 tygodni, odkąd nie biorę grzybków, a nawet więcej chyba już trochę, chociaż tutaj decydujące są te grzybki u mnie, bo brałam ostatnio 2 grzybki, znaczy jedno reishi, jedną soplówkę brałam rano i jedną reishi soplówkę brałam wieczorem. Od niecałych 2 tygodni nie biorę nic, żadnych piguł nie biorę, jeżeli chodzi o jakieś takie suple, tylko witaminki ewentualnie.
Piję trochę mleka, trochę soli sobie też na język robię. Słuchajcie, nie wiem dlaczego mój organizm chce soli. I tam było też tak napisane, że dużo minerałów nam potrzebujemy, tak? No oczywiście nie tej ze sklepu wielkometrażowego, tylko takiej, wiecie, zdrowszej soli, tak? I jest pogorszenie w chodzeniu. Tylko. Wszystko inne jest po prostu fajnie. Myśli mi się dobrze, nastawienie do świata jest ok, wszystko jest cacy, słuchajcie. Więcej mi się chce, ale z chodzeniem jest gorzej. Z tym, że kurczę, nie wzięłam. Ale to nic, wiecie co, poczekajcie za chwilę, zaraz wam coś pokażę. Wiecie, co wam chcę pokazać? Stało się coś bardzo dziwnego. 2 dni temu. W sumie wczoraj, po prostu wczoraj. Bardzo dziwna rzecz. Tylko raz miałam coś takiego, bo ja, słuchajcie, odkąd jestem właściwie chora, te nogi są takie mało stabilne. Były, znaczy się tak, i to w ogóle ogólnie źle się chodziło. <clears throat> Tym bardziej, że ja tam miałam jeszcze problem ze stawem od tego dużego palca na nodze. I to sam lekarz mi kiedyś polecił. Mówi, niech pani sobie kupi wkładki ortopedyczne. Zwykłe, słuchajcie, wkładki ortopedyczne. Zwykłe, najzwyklejsze. Kupiłam tego, bo tutaj nie ma takich wkładek, więc ja przez koleżankę zamówiłam sobie w Polsce. Słuchajcie, ona mi przysłała. Mam tego kupę. Zamówiłam sobie na zapas jeszcze, tak? Nowe wkładeczki, słuchajcie, nieużywane, ortopedyczne. Naprawdę, słuchajcie, bez tego nie mogłam chodzić. Widzicie? To jest to wycięcie takie, tak? Bez tego ani rusz. Nawet dochodziło do tego, że jak szłam do znajomych, to wchodziłam do nich w butach. Jeżeli mi tylko pozwolił ktoś, tak? Bo chociaż ja tego nigdy nie robiłam. Dla mnie było niewyobrażalnym, żeby wejść do kogoś po prostu w butach. Moment, ja to przestawię, bo po prostu to jest mi trochę niewygodnie, wiecie co? Więc po prostu jak dostałam pozwolenie, żeby wejść w butach, to właśnie w tych swoich wkładkach, rozumiecie, bo mam to w każdych jednych butach, jakie tylko mam. Chodzę przeważnie tylko w adidasach, bo w innych butach nie byłam w stanie chodzić. Więc to. W każdych jednych butach wyjmowane wkładki z firmowych butów, niefirmowych, obojętne, wkładane to. Na tej zasadzie chodziłam. Inaczej nie dawałam rady. Natomiast coś dziwnego się stało, bo odkąd nie łykam tych grzybków, mam takie... Przysiadłam trochę, zwolniłam trochę. Coś mój organizm robi, bo czuję, że coś robi. Natomiast wiecie co? Jest coś takiego, że Wyjęłam wkładki z butów. Wyjęłam. Z tych, w których chodzę po domu, też chodzę w adidasach. Też chodzę w adidasach, bo jest mi w nich najwygodniej. Wyjęłam wkładki z butów, przede wszystkim tych, w których chodzę w domu. I teraz po kolei wyjmuję z każdych jednych butów, które mam, wkładam oryginalne wkładki. Niektóre wyrzuciłam, no ale trudno, będę musiała sobie coś dokupić. Nie wiem, co się stało. Coś mi się widocznie, słuchajcie, naprawia, skoro mój organizm powiedział mi, bo to sam mój organizm, wiecie, ja tego normalnie nigdy nie robiłam, bo jak wyjęłam wkładki z butów i chciałam chodzić normalnie, bez tych wkładek, bez tych ortopedycznych wkładek, to mi organizm mówił, nie, nie dasz rady, kochana, włóż je z powrotem. Więc ja po jednej czy dwóch takich próbach wkładałam te wkładki z powrotem, no bo nie dałam, faktycznie nie dawałam rady. Natomiast od wczoraj pomijam moje chodzenie, bo ja ogólnie w ogóle nie chodzę ostatnio dobrze. Nie chodzę dobrze. Jestem w stanie znowu... Pamiętacie, jak Wam mówiłam, że jak zaczęłam tą metodę, to pomijam fakt, że fatalnie się czułam. Teraz nie czuję się tak fatalnie. Nie, nie, nie. Ale <clears throat> podczas gdy przestałam brać te grzybki, zaczęłam, znaczy może już jak brałam po dwa, to też chodziłam tak nie za ciekawie. Teraz jak przestałam brać, też chodzę bardzo nieciekawie. Znaczy po domu to nie ma problemu, tak? Bo pamiętacie, jak mówiłam na początku, że nie mogłam w ogóle przejść z salonu do kuchni, tak? Nie, teraz tutaj właściwie w sumie nie ma problemu. Jest okej. A na spacerze jestem w stanie zrobić też taki malusieńki spacerek tylko. Najmniejszą trasę 600 metrów. W domu jestem, o dzisiaj właśnie nie chodziłam, muszę iść na... Dzisiaj jest, aha. Już trochę pochodziłam gdzie indziej, natomiast pójdę dzisiaj na bieżnię, sprawdzę, ile przejdę bez tych wkładek. Jestem bardzo ciekawa, słuchajcie, i szkoda, że nie wiem, może przejdę jeszcze, potem dogram ewentualnie i Wam powiem, ile przeszłam na bieżni bez wkładek ortopedycznych. Niesamowita historia, słuchajcie, to jest, ja nie spodziewałam się tego sama po sobie. Wiecie, i to też jest coś takiego dziwnego, bo tutaj, tak jak Wam kiedyś mówiłam, intuicyjnie się robi pewne rzeczy. Intuicyjnie się, to nie jest żadna plama, wiecie? To jest po prostu kawałek włóczki, która ma tutaj taką inną włóczkę dodaną. <laughs> Tak się patrzę, bo mi przeszkadza, bo plama niby. Nie, to nie plama. Intuicyjnie wyczuwałam, że niektórych witamin mam za dużo, niektórych za mało. Intuicyjnie wyczuwałam, że już mogę zacząć schodzić z grzybków. To mi powiedziała kobieta, która stosowała tą metodę już, tak? I intuicyjnie wyczułam, że ja powinnam wyjąć te wkładki. Coś mi mówiło, wyjmij. Wyjmij te wkładki. I słuchajcie, po prostu wzięłam i wyjęłam te wkładki z butów. No i <clears throat> myślę, że ponieważ teraz nie jestem w ogóle na grzybkach. <clears throat> Odczuwałam na początku, słuchajcie, moment, napiję się wody, bo to jednak, wiecie co, chrypka, jak się mówi, ja teraz nagrywam drugi filmik, nie pierwszy, tylko drugi.
To jednak <clears throat> trochę zasycha w gardle i coś tam, wiecie co. W każdym razie wszystko robi się intuicyjnie, tak jakby. I odkąd przestałam łykać te grzybki, może mówię za cicho, sorry, kurde, bo ktoś mi kiedyś powiedział, że niewyraźnie słychać. Chodzi o to, że odczuwałam lekki strach, gdy przestałam brać grzybki całkowicie. To było takie, nic cię nie chroni. Nic. Na niczym jesteś teraz. Tylko na witaminkach. Co to będzie, tak? Czy ty dasz radę? Bez grzybków. Wiecie, to jest takie, to nie jest uzależnienie, to jest takie uzależnienie psychiczne, że aha, grzybki mnie uratują, tak? A teraz mam takie, nic nie biorę. Rozumiecie to? Nic nie biorę, bo ja przecież muszę coś brać, tak? No to teraz BSM mnie uratuje ewentualnie, no. Także tak, kochani, jest inaczej, coś się dzieje. Te wkładki zaskoczyły mnie totalnie, bo po prostu wiecie co, ja o tym w ogóle nawet nie myślałam. A tu nagle, to było rano czy wieczorem? Chyba rano mi coś takiego wpadło. Wyjmij wkładki z butów. No jakby mi coś to po prostu powiedziało. Bardzo dziwne to było, słuchajcie. No i wyjęłam. No. I wyjmuję powoli, wyjmuję. Natomiast odnośnie tego, że myślę, że przechodzę takie naprawdę niezłe kopnięcie, że tak powiem, i przechodzę następny etap, słuchajcie, gdzie po prostu muszę poczekać na efekt teraz. Bez wkładek, bez żadnych tabletek, ewentualnie tylko witaminki, tak? Bez niczego w sumie, po prostu BSM teraz musi zacząć działać bez grzybków całkowicie. Coś robi, tak? Bo coś robi, bo jest gorzej. <laughs> Mówiłam Wam to już kiedyś, tak? Coś robi, bo jest gorzej. Ogólnie wszystko jest okej, tak? Tylko to chodzenie, słuchajcie, jeszcze, no. To jest problem, to jest problem. Ale chwilami z kolei są takie chwile, to są, słuchajcie, to są chwilunie malutkie, chwilunienki. Takie, że po prostu ja... To jest bardzo dziwne uczucie. Ja nie wiem, czy ja to dobrze to wyrażę w ogóle. Są takie chwile, malusieńkie chwile, kiedy ja czuję, że idę normalnie, jak zdrowa osoba. Chwiluńki, rozumiecie? Takie tyci, tyci, ale są. I ja to czuję, wiecie? I to jest, kurde, tutaj, moim zdaniem, to jest najważniejsze. Także tak, kochani, w sumie to chyba Wszystko, co chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć jeszcze, że niektórzy tak mówią, że w tą metodę trzeba wierzyć, tak jak w każdą inną, wiecie, że tutaj w jakieś medytacje, w jakieś, kurna, nie wiem, jakieś no, inne metody, tak? Sama to mówiłam jeszcze jakiś czas temu, że tak, w każdą metodę, w siebie, we wszystko trzeba wierzyć w to, co się robi, po to, żeby się uzdrowić. Samemu. Nie. W tą metodę BSM, słuchajcie, nawet nie trzeba wierzyć. Ona sama działa. Naprawdę. Zresztą, jak wypróbujecie, dajcie znać. Już mam dziewczynę, która mówi, że na razie źle się czuje, bo zaczęła właśnie. <laughs> Także tak. No zobaczymy. Zobaczymy. I słuchajcie, jak będziecie kupować tą książkę, ja sobie zamówię, bo mam z 20 roku, zamówię z 22, zobaczymy, czy są jakieś różnice w ogóle, bo nie wiem. Podobno są, ale może jakieś małe, nie wiem. Pamiętajcie o tym, że w tej książce Piotra Lewandowskiego Samoleczenie metodą BSM trzeba uważać, bo wiecie, dostałam takiego, ta metoda może szkodzić, takie o. Ja mówię, tak, może szkodzić, pewnie. Jeżeli nie przeczytasz sobie tych zaleceń wszystkie, które piszą w tej książce i Piotr Lewandowski je tam opisuje, jeżeli nie będziesz tego przestrzegać, to tak, ta metoda faktycznie kuźwa może i może zaszkodzić. Ale jak idziecie do lekarza albo do kogokolwiek, tak? Innego znachora, to czy on wam mówi, co wy macie robić, a czego macie nie robić? Mówi. I czy wy się do tego stosujecie? Stosujecie się. To dlaczego tu nie chcecie się stosować? W tą metodę nie trzeba wierzyć. Mówiłam, pokażę wam. Mam małą karteczkę, przypominajkę, tak? To, że bez grzybków, tak. To, że słuchajcie, program ATVBE kasuje moje linki ostatnio, bo nie kasował nigdy. Odkąd zaczęłam mówić o metodzie BSM, zaczął kasować moje linki. Jak myślicie, dlaczego? <laughs> Bo on tam zaprasza głównie, wiecie, no lekarzy, byłych lekarzy, niekoniecznie lekarzy, różnych ludzi, naprawdę od różnych rzeczy, którzy wszyscy to mają działać na... O, wiecie co, ostatnio słyszałam, Jaśkowski mówił o tym. Jest taki facet, który zajmuje się tam takim drobniusieńkim bursztynem i on mówi, że och, ten bursztyn to w ogóle on cuda działa i na to, i na tamto, i tak dalej. A Jaśkowski w swoim wystąpieniu gdzieś na kanale powiedział, no możecie sobie robić, ale to nic nie daje. Były przeprowadzone badania na ten temat, to nic nie daje. Także widzicie, tam jest ważne to, jak wy sobie to poukładacie. Rozumiecie? Czy wy w to uwierzycie, czy nie?
Bardzo wiele od tego zależy. Ale w metodzie BSM nie trzeba w to wierzyć. Rozumiecie? Możecie sobie mówić nawet codziennie i tak mi to nie pomoże, ale robić to. I to i tak, i tak poskutkuje. Wiem, bo ja czasami mam też takie rezygnacje. No, nic nie działa, no co tu. Tak ostatnio się tak czuję. Mówię, kurde, kiedy to w końcu przyspieszy? A, już nawet zaczęłam, słuchajcie, robić 4 czy nawet 5 razy dziennie. Nie wiem, czy nie za dużo. I tylko taką na SM piszę o stwardnieniu rozsianym, piszę w książce, którą pozycję należy stosować. Ale są tam też dodatki. Jak już się trochę lepiej człowiek poczuje, są też dodatki na nogę, na rękę, na coś tam innego, na wzrok chyba jeszcze było, nie pamiętam dokładnie, na coś tam jeszcze. I wtedy można przetykać to jedno drugim, tak? Taką metodę, a zaraz potem taką metodę. I ja to robiłam przez jakiś czas, potem mi się znudziło, bo stwierdziłam, że robię 5 razy dziennie to, to tamtego mi się już nie chce, ale muszę to chyba jakoś zrównoważyć i inaczej to robić. Słuchajcie, ogólnie, naprawdę, przeczytajcie tą książkę. Naprawdę ją przeczytajcie z uwagą. Ja zauważyłam, że ja tak sobie przeczytałam i nie poskładałam faktów i zastanawiałam się, gdzie jest środek dłoni, to tu mam przyłożyć tam taki punkt na głowie, czy może gdzie indziej, bo środek mi wychodzi tutaj. Wiecie, tak jak patrzyłam, to mi wychodził środek tutaj. Czyli tu. A może tu. Wiecie, w której pozycji gdzie? Tak, wiecie, jest takie. Trzeba naprawdę dobrze przeczytać tą książkę. Jeżeli macie jakiegoś wąta, wrócić do tej książki, przeczytać jeszcze raz. Ona jest króciutka, ona jest taka. Więc każde zagadnienie, które Was tam interesuje, zajmie Wam 5 sekund do przeczytania, tak? 17, 19, 17 minut 21, 22. Widzę. Naprawdę, uwierzcie mi, kiedyś nie widziałam. I pamiętacie, jak nie wierzycie, to możecie sobie wrócić do któregoś mojego filmu, obojętne którego tam, nie pamiętam, który był z takim przymrużaniem oczu, że musiałam zbliżyć tak o 17:35. Robiłam to przez ułamek sekundy, ale robiłam. Teraz nie muszę. 17:43. Wiecie, no nie muszę, tak? Więc jest lepiej. Natomiast wiecie, chodzi też o to, żeby cały czas przykładać tą rękę na wzrok też. A ja tego nie robię ostatnio. Ja robię tylko na to swoje stwardnienie, tak? Więc tutaj jest takie, no, jeszcze na to, jeszcze na tamto. To się schodzi kupę czasu jednak mimo wszystko, no niestety. Dobra, kochani, trzymajcie się. No hej, papa. Jest cofnięcie się wszystkiego, ale jest też pójście naprzód w kierunku tego, żeby wycofać to. Ja tego strasznie nie lubiłam. Ja musiałam w tym chodzić, bo ja w tym chodziłam kilka lat.
Kilka lat, słuchajcie. Nie cierpiałam tego. A teraz jest taki wyjmij. No to, i to wiecie, to gdzieś tam, gdzieś ze środka. Ja sama tego nie wymyśliłam. Bo to wyjęłam. No i chodzę teraz bez. I wiecie co? Całkiem fajnie mi się chodzi. Tylko że no ogólnie kondycyjnie jeszcze to moje chodzenie jest takie, dobra, bo wam przynudzę. Jest postęp, jest cofnięcie się, ale będzie postęp. Jestem tego pewna całkowicie, bo ja coś czuję, tylko nie wiem jeszcze sama co. Wiecie, o co chodzi, nie? Poza tym ogólnie wszystko jest genialnie. Wszystko jest fajnie. Naprawdę. Poza tym, tak? Chodzenie jeszcze. Tylko chodzenie jak mi się naprawi, to będę w ogóle no, naprawdę, super. No hej. Bo tak to innych objawów ja w ogóle właściwie ogólnie, słuchajcie, nie mam. W sumie chyba nie mam. Kondycyjnie, no tak kondycyjnie. No gdybym mogła chodzić, to bym miała fenomenalną kondycję, bo ja mówię, ja już jestem na drugim końcu świata, także. <laughs> No hej, papa. Tak ogólnie, to ja w ogóle dzisiaj przeszłam, słuchajcie, 1,5 kilometra na bieżni. Jednak dałam radę, spoko. Trochę ta noga mi tak trochę mnie wkurzała chwilami, ale nie było najgorzej. To przy złym samopoczuciu. No i słuchajcie, ja trochę się najeździłam samochodem dzisiaj też. A to też ma znaczenie, dlatego że jednak ten pedał gazu, no u mnie jest taki, no nie jest za miękki, na szczęście, ale nie jest też bardzo twardy, a dla mnie by było bardziej, może lepiej, żeby był twardszy, żebym go było, żebym musiała, żebym mogła sobie położyć na nim nogę. Wiecie, akurat tą od gazu, czyli prawą. Tak. Przeszłam. Coś się dzieje, mam takie wrażenie. Coś się dzieje naprawdę, ale wszystko powoli, słuchajcie. Ja tego od razu się nie wyleczy. Tu od razu efektów nie będzie. Tak jak Wam mówiłam już wiele razy, na efekty trzeba tutaj, w tej metodzie, trzeba poczekać. Przez x lat doprowadzaliśmy swoje organizmy do takiego stanu, w jakim jesteśmy, czyli nie za dobrym, tak? Więc teraz niestety musi to dłużej potrwać, żeby wszystko było ok. To tak, tak jak mówiłam, w tą metodę nie trzeba wierzyć. Jeszcze Wam chciałam coś powiedzieć. Ogólnie, słuchajcie, jeżeli nie wiecie, co się u mnie poprawiło, obejrzyjcie odcinki te, w których mówię, jeżeli w tytule jest BSM, to znaczy, że na pewno tam o tym mówię. Jak Wam coś nie pasuje, to przesuńcie sobie tam, gdzie zaczynam gadać o BSM-ie, tak? Natomiast ogólnie poprawa jest niesamowita. Najbardziej, słuchajcie, jestem zadowolona z tego, że Mnie kręgosłup nie boli. Ja mam niesamowitą ulgę, jeżeli chodzi o kręgosłup. Znaczy on mnie nigdy aż tak nie bolał, tylko po prostu czułam chwilami takie, wiecie, że gdzieś mnie tam coś jednak zabolało. Może nie tak stanęłam. Może no coś się działo, wiecie? Coś. Natomiast teraz ja się czuję już, jakbym kręgosłup miała zdrowy. Nieomalże. Bo kiedyś, wiecie co, było tak, że faktycznie on mi sprawiał duży problem. Chwilami sprawiał mi problem, naprawdę. Ja go czułam, że coś jest nie tak. Natomiast w tej chwili ja go, można powiedzieć, ja go nie czuję. No i jest okej, tak? I to jest ta taka niesamowita pierwsza, która mi od razu tak wali. Słuchajcie, i z czego jestem najbardziej w tej chwili zadowolona, kręgosłup. Jest tak. Natomiast co do reszty, obejrzyjcie sobie odcinki, bo jest w wielu rzeczach jest poprawa. Obejrzyjcie sobie poprzednie moje jakieś tam odcinki o BSM-ie. Ja Was będę informowała na bieżąco. To jest taka parabola, wiecie co? Gorzej, lepiej, gorzej, lepiej, ale widzę, że on coś robi, ten organizm mój coś robi. Inne by były efekty, gdybym od razu odrzuciła grzybki, ale ich nie można od razu odrzucać. Dlatego zawsze o tym mówiłam, jeżeli bierzecie na przykład jakiekolwiek grzybki, to trzeba z nich schodzić powoli. Nie wolno od razu. Poza tym też bałam się od razu je odstawić, bo wiecie, no to jest jednak strach. Po prostu strach. Jakiegokolwiek tam rodzaju, ale jednak mimo wszystko, no, człowiek się boi o siebie, tak? I u mnie też to właśnie tak wyglądało. No ale teraz już, tak jak mówię, nie biorę. Czuję się bardzo fajnie ogólnie. Czuję się naprawdę świetnie. Naprawdę czuję się bardzo fajnie. No, to dwie sprawy. No. Chodzenie to raz, a dwa, trzeba schudnąć. <laughs> Trzeba schudnąć, pokusy są wielkie i nie jest to łatwe. Nasze organizmy są tak przyzwyczajone, żeby jeść te niedobre rzeczy. No a teraz trzeba będzie tym bardziej, że tam te robale i tak dalej, nie? No wiecie, o co chodzi. Także tak. Dobra, kochani, trzymajcie się. Przeszłam na bieżni, pochodziłam troszeczkę, wcale nie dużo, ale jeździłam też samochodem. Dla mnie to też jest to innego rodzaju, ale jest to jakieś obciążenie jednak na tą nogę właśnie. Więc ogólnie nie było dzisiaj tak źle. Myślałam, że będzie gorzej, jeżeli chodzi o chodzenie. <laughs> Ale dałam radę, tak? I sądzę, że będzie coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej będę mogła robić. Tak mi się wydaje. Coraz dłużej będę mogła chodzić, coraz więcej będę mogła chodzić, bo tutaj jest głównie ten cały pies pogrzebany w tym chodzeniu moim, tak? I niedawno chciało mnie coś wziąć, słuchajcie. Jakieś choróbsko chciało się do mnie dokleić, wiecie?
No i zawsze tak robiłam, że atakowałam to witaminą C jednego dnia przez cały dzień, co godzinę po dwie tabletki takiej porządnej, tak do zwolnienia, że tak powiem. I czasami to przynosiło efekty, czasami nie. A teraz nawet nie brałam cały dzień tej witaminy C, tylko tak wzięłam sobie ze chyba 4 razy po dwie tabletki i na drugi dzień już, słuchajcie, jest okej. Także coś też się dzieje, jeżeli chodzi tutaj o odporność, wiecie. No dobra, nieważne, bo będzie za długo i tak już jest za długo. Trzymajcie się, miłego słuchajcie, albo dobranoc, albo do widzenia. I nie dajcie się, kochani, nie dajcie się zmęczyć psychicznie, po prostu zmęczyć strasznie tym wszystkim, co się dzieje. To są ich światy, oni je dla nas wymyślają po to, żebyśmy my się tym wszystkim przejmowali i żebyśmy my żyli w strachu. Nie warto. Po co? I tak za wiele w tej chwili my przynajmniej nic nie zmienimy, tak? Więc po co się dodatkowo jeszcze stresować? To, co oni nam gadają w takim pudełku, wiecie co, na przykład, nie? To wszystko to bzdury są. Nie patrzcie na to, w ogóle tego nie słuchajcie. Wyłączcie to w cholerkę. Tego nie warto słuchać. Ja sobie oglądam tylko i wyłącznie filmy. Takie jak chcę. Oglądam sobie tylko i wyłącznie filmy. Jeżeli mam ochotę oczywiście, tak? Także kochani, tak, nie przejmujmy się niczym. Dążmy sobie, słuchajmy fajnej muzyki, chodźmy sobie na spacery, wyjeżdżajmy sobie tam, gdzie sobie chcemy wyjeżdżać i róbmy wszystko to dla siebie, tak? Róbmy dla siebie, dla rodziny, dla najbliższych. Róbmy to. Żyjmy dla siebie. Twórzmy swój własny świat, twórzmy swój własny zaświat. No hejka, papa.